Wieśniaki kochają życie!
Wieśniaki kochają życie!
Ostatnio odkrywamy razem nasza piękna Polska. Poznajemy ciekawe tradycje, niezwykłe miejsca i spotykamy wspaniałych ludzi.
A tak.
Ale skąd wziął się ten pomysł? Prawie rok temu przyjechałem do Polski na wycieczkę samochodową, aby poeksperymentować z tym pomysłem i sprawdzić, czy to naprawdę może zadziałać pewnego dnia. Nazywam się Hektik Hektor. Prawie 9 lat temu rzuciłem pracę w Australii, kupiłem bilet w jedną stronę, spakowałem życie do torby i od tamtej pory podróżuję po świecie bez przerwy. Polski sposób. Zawsze jakoś kombinuję, żeby przedłużyć ten podróż. Ale teraz nasza piękna Polska i w tym odcinku cofamy czas do samego pierwszego odcinku, który zainspirował nasza aktualna seria Chodzić po wioskach. Zapraszam do...
Piękny Miłku!
Hektik Hektor.
3, 2, 1, dawaj! <laughs> Siema, siema. No i dzisiaj idziemy na spacer. Mój polski język nie używam często dość, no to muszę po prostu więcej, no, starać się z tym językiem, nie? I tutaj bardzo piękny, to jesteśmy blisko do Karparciu. Kaparć? Nie, Karpacz, Karpacz. Przepiękne tutaj to wszystko, te góry. I znalazłem taki maleńki wiesiek, chyba się nazywa Miłków. I po prostu ja, jak ja podróżuję ten cały świat, uwielbiam wieśki, uwielbiam po prostu takie mniejsze miejscowości, gdzie nie są takie popularne, może turystyczne, ale są przepiękne, super ciekawe i to jest dzisiaj będzie polski styl tego. W Brazylii chodziłem niedawno temu i tam bardzo ciekawe. W Grecji chodziłem, takie maleńkie wieśki i tak poznałem ludzi, tam też fajnie. Ale dzisiaj to jest polska wersja i to po prostu będzie, co będzie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że kogoś poznamy, pogadamy sobie i pójdziemy od tam, gdzie zaczynam, do samym koniec, co ja widziałem na głównej ulicy. Tam jest parę kościoły. Bardzo jestem ciekaw, że troszeczkę się dowiedzieć o to. Dzień dobry. Dzień dobry. Mam pytanie. To wieś się nazywa Milków, tak? A, fajnie. A ile ludzi tutaj, tak mniej więcej?
Nas dwoje.
<laughs> A, okej.
2800.
No to nawet, no. A, super, super. Ale no, a super pięknie macie tutaj, naprawdę.
To wiocha.
Tu ja byłem tam na, no, cudowne, naprawdę. Tak chodzę sobie, nie? Po prostu chcę troszeczkę odkrywać to się, ten wieś I no po prostu pogadać sobie z paroma ludziami.
Do góry idź.
Aha.
I jak będziesz miał taki rozdroże, jakby skręć w lewo.
Aha.
Sobie pójdź w lewo, zobaczysz tam fajne widoki.
A tak? A wiesz, gdzie byłem dokładnie? Na ten kościół, nie kościół, zamek Henryka?
No, to Henryka w tym.
No, wow, przepiękne, przepiękne, naprawdę.
Też fajne.
A słuchaj, wieś to jest to miejscowość, tak?
Mhm.
A człowiek, co mieszka w wieś, jest wieśniak, ale to jest negatywne trochę, nie?
No. Nie, nie.
No to
Kiedyś było, ale teraz już.
dumny jesteś wieśniak?
Tak.
Zajebiście. <laughs> Ja bardzo lubię, ja wiesz, podróżuję trochę sobie i bardzo, wiesz, turystyczne miejsca są też fajne, ale ja bardzo lubię takie miejscowości, żeby poznać trochę więcej, prawdziwe takie ludzie.
Ja nie z miasta, nie?
Tak, dokładnie.
No, to jest co innego.
Coś bardzo ciekawe i zawsze prawdziwe ludzie po prostu.
To prawda, na wsi tak.
No. Super. A największe miasto, gdzie jesteśmy teraz?
Do Miłkowa?
Tak.
Większe?
No, największe?
Największe to masz Jelenią Górę.
Aha, Jelenia Góra.
Tak, a tu w sumie z takich najbliżej bliżej większych to masz Karpacz.
Aha. A ten Jelenia Góra mają drużynę piłkę nożna?
Tak.
A Karpacz mają też?
No. Karpacz chyba nie, w sumie nie wiem.
Za mało, nie?
Ma Karpacz swoją drużynę? Nożną? No. Chyba nie.
Mają takie chyba te. Klubowe tak, Miłków też ma jakąś.
No to te podstawowe takie niższe te.
No, no, ale mniejsze, ta. Widziałem ta boisko tam fajnie ta.
Tutaj, no.
Każda wioska ma swój klub.
No super, super. Bardzo mi miło. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Bardzo dobre lato i no wszystkiego dobrego. Oj. <laughs> Cześć, dzięki za rozmowę. Trzymaj się, papa. Bardzo miło, nie? Bardzo fajne. Ciekawe, nie? Dla mnie to super ciekawe. Ale wiesz co? Gadam, gadam, gadam. Zaraz odwrócę aparat i pójdziemy, powiedzmy, minut i ani słowa będę, żeby po prostu możecie słychać te wszystkie dźwięki, nie? Te piękne natury. O, ale piękny piesek. Hello. Oj, agresywny, ale piękny jesteś. Piękny jesteś, nie bój się. Nie bój się. Dobry, o dobry. Ale dobry ochroniarz, nie? Super ochroniarz jesteś i piękny jak nie wiem. Oj, wow. Rozumiem, rozumiem. Mua, dobry jesteś. Super pies, nie? Uwielbiam piesy. Najlepsze zwierzęta chyba, nie? Lojalne, prawdziwe po prostu zwierzęta, prawdziwe ludzie. Ludzie z włosami, ale <laughs> wszędzie włosy. Hairy, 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 no hairy people, tak mówię śmiesznie po angielsku. A, zrobiłem 10 tysięcy kroki. To fajnie, tak normalnie lubię to zrobić zdjęcia. Chwileczkę może zdążę.
Zdążyłem może? Czy chyba tak? Tak! <laughs> Lubię, żeby zawsze tak pokazać moje jak 10 tysięcy i zawsze inny kraj, inne miasto. Piękny świat po prostu. Miałem być cicho, nie? Na minut i po prostu posłuchamy, bo ja teraz słyszę ptaki, no ten pies. Dobra, no to słuchamy jeden minut i odwrócę aparat. O, jak fajnie. Było minut? Nie wiem, może nie całe. Ale patrz, widzisz te wszystkie kurczaki? Nie wiem, czy to widać. O, jak ja to uwielbiam.
A bardzo
Fajnie, nie? Że ten pan mu powiedział, że jest dumny wieśniak. Ja też wieśniak. Czemu nie? Po prostu ludzie, wiesz, lubię ludzie, co nie mają nos do powietrza. Chodzę i myślę, że ktoś jestem. Oj, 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 oj. Po co? Jesteśmy wszyscy zwykłi ludzi, bez głupoty, bądź normalny. Ale jak te ludzie, co myślą, że są lepsi od kogoś innego, coś tutaj nie macie poprawnie. Ciekawe. Ciekawe, może tutaj budują takie rzeczy, nie? Stworzą, budują. A kocham, jak jesteśmy patrioci, nie? Po prostu kocham to, że mamy tyle razy naszą polską flagą. A słuchaj, jak chcecie, napisz mi w komentarze, wolicie naszą flagą po prostu czerwoną, białą, czy też orzełem? Ja kocham z orzełem, nie? Dla mnie to jest tak biała, czerwona i z orzeł, to dla mnie jest przepiękna. Sudecka, oj, kogoś słyszałem? Może nowy przyjaciel? Może? Tak wyglądają te ulice tutaj. Ulica Lipowa, Miłków. Gmina Podgórzyn. Karkonosze. Widzisz, jak słabo czytam, nie? Po polsku. Jestem bardzo, nie wiem, jak się mówi po polsku, ale widoczny człowiek, nie? Czasami ludzie są bardzo wrażliwi do usłyszenia, a ja z oczami po prostu tak idą wszędzie. Bardzo ciekawe. Dzień dobry. Pani tu mieszka? Ale fajnie tutaj, Miłków, tak? Się, no bardzo, bardzo fajnie. Tak chodzę sobie, po prostu patrzę na wszystko.
Trochę się zmienia, ale to jeszcze dużo zaniedbanych rzeczy jeszcze trzeba robić, żeby to wyglądało ładnie.
A,
Może ciszej, spokój.
no dużo ciszej, nie? No bardzo, bardzo. I nie tylko ten maleńki wiesiek jest fajny, ale po prostu to miejscowość cudowna, naprawdę.
Lokalizacja jest śliczna.
A w zimie też piękne na pewno, nie? Jak jest wszystko biało, tak?
Ładnie jest, jak ktoś
<laughs> Ta, dobra. Dzięki za rozmowę. Papa. O, widzę ogień przed nami. A, tam było. Chodźmy tutaj. O, patrz na ten dom. O, piękny. Bardzo lubię, jak zniszczone coś jest, nie? Widać tam? O, o, jak to fajnie wygląda, nie? Słyszysz tutaj to woda? Też fajnie, nie? Ale to jest ciekawe dla mnie. O, coś takiego. Człowiek tam, może zaraz pogadamy sobie. Tutaj jest ogień, spojrzymy. Co to jest, jakiś grill? No, ciekawe. Fajnie. O, patrz, jak ten fajny na ekran teraz spojrzę. Dzień dobry. Pan z Miłkowa? Fajny wiesiek. Chodzę sobie i tak odkrywam powoli, tak spojrzę sobie tu i tam. I wszyscy ludzie bardzo mili. Tak? <laughs> A słuchaj, wiem, że nauczyłem się kiedyś, że wieś jest to, gdzie jesteśmy, a człowiek mieszka wieś, to jest wieśniak. Ty może mówić wieśniak, czy to jest taki...
Może, normalnie, a co?
Ta? Super. <laughs> Słuchaj, dzięki za rozmowę. Wszystkiego najlepszego. Dzięki. A, widzisz, wieśniaki. Fajnie. No to ja też wieśniak, czemu nie? A tutaj takie kwiatki. Uwielbiam kwiatki. Uwielbiam kwiatki piękne. Mamy wiele pięknych kwiatki w Polsce. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Jak trochę od miasta idziesz, ludzie normalnie są takie mili i po prostu dobre ludzie. Ja uwielbiam odwiedzić takie miejsce i po prostu no, poznać te miejsce, te ludzie, drzewo. Jak fajnie. Te podwórki takie maleńkie i fajne, super. Nie maleńkie w ogóle, nie, dobre, duże. Tutaj nie dzieciaki mają zabawki, ale fajnie. O, ale dom! Co, cały drewniany? Wszystko tak, to prawdziwe. No jak, wow, jak fajnie. No, <laughs> dziwny, tak? No z tym lubię ten zapach, co mam powiedzieć. Nie wiem, to słowo po angielsku, po polsku, nie? Senses, nie? Słyszenia, z nosem, do języka, te wszystkie nasze, do oczy, do dotykanie. To są piękne rzeczy, tak? Dzięki Bogu to wszystko mamy i możemy używać, żeby cieszyć się w naszym życiu, nie? Bo to piękne życie.
Zobaczcie, zawsze tak pobiegnę sobie, nie? I mówię, nie będę biegnąć, ale może troszeczkę. A ostatnio biegałem maraton, ale ja też zrobiłem to, że w ogóle nie trenowałem ani nic, zero. Po prostu poszedłem i skończyłem. <laughs> Udało mi się, ale trochę głupio, żeby powiedzieć szczerze, bez trenować. Bo wiesz, możesz robić kontuzję i takie rzeczy. Nawet na serce to chyba nie za dobre, nie? O, serduszko widzę. Bo te dwie kościoły teraz tu będą i oni są bardzo piękne. O, znowu piękny piesek. Dzień dobry. Dzień dobry. Wow. Ale ty piękny piesek. Kolejny dobry ochroniarz, tak? Oj, ty piękny. Dobry jesteś. Dobry, dobry, dobry. Fajne piesy tutaj. Ochroniarze najlepsze. Flaga polska. A wszystkie piękne te psy. Wow. Flaga polska. Pięknie jesteście. Wiem, wiem, wiem. Ochroniarze, rozumiem, rozumiem. Wiem, wiem, wiem. O, tutaj fajnie. A to jakaś taka jazda? Taka A, to takie okej. Wiesz, to jest taka ulica, nie ulica, nie? To jest może jakaś nowa zbudowana, to jest taka starsza może. Kiedyś mieli, teraz tak więcej używane tylko nie parkingi. Może nie, może nie, nie, bo wtedy te już domy już stare siedzą tu, nie? No to, ale no może po prostu na spacery, fajne. Takie duże domy mają tutaj wszędzie, nie? Wszyscy. A polecam Karpacz, Karpacz bardzo. Tyle rzeczy się robi tutaj, tyle, tyle, tyle. I tak fajnie chodzić sobie i wiesz, ma rzeczy na dzieci, ma rzeczy, żeby być na zewnątrz, spacerować, góry, mają sztuki, mają galeria, nie galeria? Chyba nie używam poprawnie słowa. Dobra, tutaj jest ten kościół. O, dzień dobry. Siema, siema. Widać? Widać może? Dobra, a ten kościół to jest parafia pod wezwaniem, nie wiem co, święty Jadwigi Śląskiej. Poprawnie poczytałem? No słabo czytam, słabo piszę po polsku, ale wszystko sam się nauczyłem, nie? Staram się, staram się. Kocham polski język.
Bardzo lubię używać i nigdy się nie wstydzę. Robię błędy pewnie. Jestem człowiek pełny błędów, to na pewno. No tutaj ten drugi kościół, nie? Bardzo blisko do siebie, a tam boisko, piłkarskie. Fajny wiesiek, nie?
Skie.
Bardzo, bardzo, bardzo bym chciał więcej, dużo polskie wieśki odwiedzić, pochodzić sobie, nauczyć się kilka rzeczy. Dzień dobry, pan jest z Miłków?
No tak trochę.
A, tak, a te dwie kościoły? To już nieużywane, widzę, że jest.
Nieczynny. Tu był pożar, jest cmentarz tylko.
A,
I tutaj potrzeba remont.
aha.
Dlatego też ta droga jest tutaj tak jak pan widzi, a nie tam, nie? A tu jest normalny kościół parafialny.
A. To jest dużo nowsze, czy?
On jest dużo nowszy, no. Ten jest 1921, a ten jest 1943.
Aha. Aha. A, okej.
Jeszcze ja wojnę.
Okej.
Skąd pan jest?
No, Polak korzenie, rodzinę, ale urodziłem się w Australii.
A, jasne.
Tak, no, ale staram się pogadać po polsku trochę, odwiedzam Polskę trochę.
Fajnie, no. Ale mieszka pan cały czas w Australii?
Nie, wiesz co, ostatnie 8 lat podróżuję świat.
No. A, jasne, super, super.
No, dokładnie idę do wieśki, żeby troszeczkę się nauczyć i popatrzeć.
Jasne, no.
Bardzo lubię ludzi w środku wieśki, to są moje ludzie, po prostu, <laughs> wiesz, zwykłe, normalne ludzie, można porozmawiać, zawsze są miłe, nigdy nie miałem, wiesz, nie, w ogóle.
<laughs> No. Tak, tak, tak. Oczywiście. Problemu jakiś. A świetnie mówisz po polsku, a rodzice Polacy?
Polacy, ta obydwa, tak, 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 staram się, dziękuję, tak, urodzin, no, no, tak.
Obydwoje. A ty urodzony w Australii? O, super, ekstra, naprawdę. No.
A słuchaj, a jak pan się nazywa?
Moje imię Błażej.
Bożej?
Błażej.
Błażej, Błażej, nie słyszałem, to polskie imię?
Tak. No.
Błażej? A, super, tak?
Polskie, typowo polskie. No tak, tak, tak.
Błażej nawet, wow.
<laughs> Tak, no. Takie staropolskie, tak dawien dawna, wiesz. No.
Aha, aha.
Palisz?
Nie, dziękuję bardzo, dzięki.
No, tak.
A słuchaj, ja pytałem kilka ludzi i wszyscy mi tak samo powiedzieli. Ja powiedziałem, że ludzie w wieś, słyszałem dawno temu, że oni są wieśniaki, ale tak negatywnie trochę, ale wy, tak,
Ja ci powiem, ludzie mieszkający na wsi to są wieśniacy, ale kiedyś tak się mówiło, wcześniej, wcześniej.
tak, że trochę negatywnie, tak.
Jak negatywnie, bo ludzie z miasta to tacy nauczeni, wie, wszystko super, tak, a ze wsi to tylko krowa, koń, rozumiesz, nie?
<laughs> No pewnie.
No, a to teraz już nie, teraz już jest inaczej. A tak było do lat 70., 80., jak ktoś powiedział, że jest wieśniak, to był taki trochę, taki słabo, rozumiesz, nie?
No, no, no to pewnie.
A jak z Warszawy czy z Krakowa, to już super. Tak. A powiedz mi, a w Australii życie, okej?
Tak. No tak, zależy, co szukasz w życiu, no, dużo mają zasady i to dla mnie trochę nie pasuje, trochę wolę wolność trochę więcej, no, ale w Polsce lubisz?
Jasne. Aha. Bo to wyspa, wiesz, to inaczej też, nie? No.
Ja bardzo lubię.
Ja lubię, mi się wydaje, że może gdzieś tam jest troszkę lepiej, ale nie jest źle, nie, jest okej.
No, no, no. Ale wiesz co, wszyscy tak trochę zawsze myślimy, tak, to jest normalne.
Tak jest. Ty mieszkasz w Australii, może myślisz, że w USA jest lepiej, albo w Kanada, czy tam gdzieś, nie?
No, no dokładnie, ale ja naprawdę kocham Polskę i <laughs> bardzo ci dziękuję za rozmowę.
No. Super. A skąd ty tu się wziąłeś?
A my teraz mieszkam w Grecji i tak przyszedłem, żeby zrobić takie małą wycieczkę z Wrocławia do Krakowa i wtedy wracam, trochę kręcę tutaj, no i no, będę wrzucić trochę i tak.
Jasne? A, okej. No, fajnie. <laughs> Ekstra. Moja córka jest teraz z chłopakiem z Australii.
O,
Ona studiuje w Barcelonie, w Hiszpanii i polecieli do Maroku, do Marrakeszu.
aha, tak.
Dzisiaj właśnie rozmawiałem przed chwileczką.
O, tak, Marrakesz fajna, fajne miejsce.
No, Australijczyk, aborygen, taki wiesz.
O, wow, wow, super.
No, naprawdę, no. Clinton, taki fajny facet. On był u mnie na wsi tam w domu.
Clinton, tak? Siema Clinton.
No. <laughs> Chcesz u mnie na piwo pójść?
<laughs> G'day, mate. Wiesz co, ja nawet nie piję piwo.
A, okej, dobra.
I 10 lat temu miałem duży problem z tym.
A, spoko.
Tak, ale bardzo ci dziękuję.
Rozumiem. Ja mieszkam sam, jakbyś kiedyś tam za 20 lat, proszę bardzo, <laughs> jesteś zaproszony.
Bardzo dziękuję. Aha. <laughs> Dobra, dobra.
Dziękuję, trzymaj się.
Bardzo ci dziękuję. A słuchaj, raz, dwa, trzy, co powiemy? Wieśniak kocha życia. Powiemy razem?
Jasne.
Wieśniaki, wieśniaki.
Wieśniaki kochają życie.
Tak, dobra.
Tak?
Tak?
No, dawaj, kiedy?
Dobra. Raz, dwa, trzy.
Wieśniaki kochają życie!
Wieśniaki kochają życie! Dawaj!
<laughs> Trzymaj się, powodzonka.
Super miło, naprawdę. Bardzo ci dziękuję za czas i rozmowę.
Cześć. Ja również. No, trzymaj się. Dziękuję, pa.
Trzymaj się. Papa, dziękuję. Wow, fajny, super człowiek. Bardzo, bardzo miły. I znowu kolejny rozmowę z człowiekiem. A wiesz co, czasami ja tak mam przykro, że nie piję, ale wiesz co, miałem kiedyś tyle problemów z tym, że po prostu muszę do każdego człowieka powiedzieć nie, bo wtedy mi jest łatwiej, bo ja wiem, że byśmy teraz napili się, to super by było możliwość, piękne, ale wtedy to zaczyna ze mną problem. No to po prostu do każdego mówię, bardzo dziękuję, naprawdę nie chcę nikogo, jak to jest słowo, obrażać, ale mówię nie. Dobra, to jest Miłków. Bardzo dziękuję, że oglądaliście. Bardzo dziękuję wszyscy wieśniaki w Miłków. Bardzo mi ciepło na serce teraz. Naprawdę super tutaj wiesiek, super tutaj miejscowość. I deszcz zaczyna padać. To jest piękny Miłków. Love, life. Woohoo!
Hektik Hektor. No i o to dokładnie chodzi, samochodowy przygoda. Ten wyjazd dokładnie był taki eksperyment, nie? Jak to wygląda będzie w Polsce, czy ciekawe, czy ja potrafię z aparatem, tak dalej. I weszło mi się wydaje bardzo fajnie, ale bardzo jestem podekscytowany na możliwość na przyszłość. Będą więcej duże przygody, content i tak dalej. I będziemy odkrywać Piękna Polska, takie wszystkie wieśki, te zielone trawy wszędzie, te góry. No, bardzo się cieszę. Fajnie, fajnie. Dawaj, love life.